Właśnie się szykuję na morze. Jutro jadę z kolegami na morze. Z rzeki już mam dwie ryby. Może się uda jutro coś z Bałtyku wygrzebać. Właśnie się szykuję, bo ostatnio trochę marzłem nad morzem i yy, szykuję się tak, żeby dobrze się ubrać. Przymierzam wszystko. Założyłem sobie pod, yy, pod wodery spodnie narciarskie, kalesony, dwie pary skarpet i tutaj taka bluza komin. I mam nadzieję, że, że to będzie, tu oczywiście czapeczka, że jak będzie zimno, to, to o, jeszcze sobie coś takiego zrobię i będzie wszystko ok. Także jest tu fajna obcinaczka do plecionki Rapala, kupiona z bonów z zawodów. Kurteczka, tu oczywiście obowiązkowo pas jakikolwiek, żeby woda się nie dostała do, do środka, tak, żeby ona zatrzymała tą wodę, która będzie podmywać i nie poleciała woda, gdzieś tam się nie wlała, nie? I w ten sposób jestem, jestem właśnie ubrany. Oprócz y, odpowiedniego ubioru szykuję sobie również y, odpowiednie przynęty. <clears throat> No i tutaj wiadomo, wyselekcjonowałem sobie kilka takich, na których, na które jutro spróbuję łowić. Na pewno ten bodzias wygięty, on mi już dał wiele ryb. Spróbuję też właśnie tego Primanki, co łowił dwadzieścia osiem gram bez sterowca. Tutaj Szymon namięta, takie samoróbki. Tutaj taki tubiś, też taki dosyć ciężki. No wiadomo, Savagir, też bodzias. Tu gdyby była brudna wodna, <clears throat> to, to taki właśnie też bodziasek. Okazało się, że jeszcze znalazłem coś takiego. O. Może akurat dosyć ciężkie to wszystko jest, też po dwadzieścia parę gram, więc może coś takiego zagra i zadziała jutro. Jemy się.
Dzisiaj Sea Trout, Bałtyk.
Tak jest. O, dawno nas tu nie było.
Bierzemy wózeczek.
Dawno nas tu nie było.
D- tak, dawno nas tu nie było.
Byliśmy ostatni raz pod koniec grudnia.
Chyba tak. I tutaj o, nowy wózeczek dzisiaj testujemy. Z AliExpress na tych kołach dziewięcio, dziewięciostopowych. I lecimy. Zaraz. Co tu się zrobiło? Tutaj jakie wejście, musieliśmy tu wejść. <laughs> To taki szczur, sztorm był, aż tutaj dotąd te kamienie spychał. To wtedy ten sztorm tak zrobił, nie? Wcześniej chyba, nie? Ja cię.
Zobacz, ile piachu dowaliło. Przecież tutaj byśmy do wody wchodzili.
No pewno. My żeśmy tu ryby holowali. Pierwsze wyjście w morze w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Tam Krzysiek się szykuje. O, to co po sztormach z plażą się zrobiło, ile piachu nawaliło. Woda była wcześniej, o, do tych kamieni. A teraz bardzo mało wody. No i próbujemy. W rzece już dwie rybki mam. Próbuję coś teraz z morza. Na pierwszy ogień idzie wobbler bezsterowy Primanki. Ja mówię Primanki, bo on go wyczaił w AliExpress. Dlatego mówię Primanki, ale zmiana przynęty na taką cykatkę jest dosyć ciężka. Będę musiał, tu jest trochę zaczepu, będę musiał mocno ją podbijać. Ale może właśnie akurat taka jakaś agresywna praca pobudzi te rybki, zobaczymy. trzydzieści gram. Cykada. Próbuję coś takiego. Mhm. Z takim wahadełkiem. Ciekawe jak to będzie. Jak to będzie chodzić. O, fajnie. Z tyłu taka wiróweczka. O. O. Ciekawe. Zawsze to coś, nie? Jakiś impuls dla ryby. Ale no rybka musi być. Na razie zero brań. Widzę, że chłopaki chyba też nic nie łowią. Zobaczymy. Przerwa na jedzenie, na zagrzanie się.
Weź kanapeczka. Tu mamy ognisko, kiełbaski. No, chłopacy tam męczą dalej. A ja tutaj. Chyba wezmę tego woblera primanki i będę sobie szedł w lewo i szukał tych ryb. Trzeba tych ryb gdzieś poszukać. Chłopaki w prawo, ja w lewo. Później sobie tutaj zrobimy ognisko. O, mamy drewno. Elegancko. Kiełbę. No, gdzieś tam pod tymi. Także wózeczek się przydaje. Założyłem przynętę, która zawsze działa. Jak ryby słabo biorą, to ta, ryb, ta przynęta zawsze pobudzi je do brania. Natomiast jeżeli już na nią nie będzie puknięcia, to znaczy, że tu w tym momencie ryb w okolicy nie ma, ale z trocią tak jest, że ona na chwilę może wpaść. Na pół godziny można złowić dwie, trzy i później koniec, więc trzeba, trzeba być cierpliwym i wyczekać ten moment. Bo ja liczę. Chłopaki przyszli, chyba zgłodnieli. Będziemy chyba ognisko robić. Albo zmienimy łowisko. Zobaczymy. Ja tu, proszę Państwa, rejestruję nielegalny proceder.
To masz znowu, nie?
<laughs>
Tak. Trzeba się ogrzać.
Trzeba się ogrzać. Przede wszystkim zdrowie i życie jest najważniejsze, a resztę to jest pikuś.
Tak jest.
Mirek, pali się. Pali się, Mirek, co ty?
No.
Kurde.
O, czy może być coś piękniejszego jak ognisko na rybach?
Zaraz huknie, poczekaj. Już jadą? Słyszycie to, jak tu już jadą?
<laughs>
<laughs>
Już jadą po nas. Nasza rzeka e, pełna kormoranów, także troci nie uświadczysz. A na Bałtyku pływają.
Jak to śpiewała Kate Bush? Don't give up, nie trać nadziei. <laughs>
Kumpel miał dwa brania, jedną rybę pod nogami widzieliśmy z lampą.
No niestety, pokonani. Mieliśmy tylko kontakt wzrokowy z rybą.
Czy on widział, bo to koło niego ona była.
I to ładną, taką siedemdziesiąt.
I tak poza tym kompletnie nic.
I nic więcej. Tysiące rzutów.
No, tutaj to ogólnie jest taka, wiesz, nie jest za głęboko, nie?
Każdy z nas oddał.
No, my, my dorzucamy do tej drugiej ryby bezproblemowo, także tutaj wiesz, dużo tam ryb jest, to takie kurwa miejsce zupełnie inne aniżeli kiedyś było, nie?
To nie jest ten dzień. Ale cóż, tak to jest z trociami. Trzeba próbować. Teraz o, węteczki, wózeczek mamy. Tu było ognisko. No i spadamy do domu.
No coś tam, coś tam się zadziało jemu, nie?
Tak, właśnie pokonani jesteśmy. Dzisiaj. Pokonani. Ale to nic. Takie. Tak to jest. I co tam panowie powiecie, jak to skomentujecie na, na końcówkę filmu? <laughs>
Ja.
No co, było fajnie jak zawsze.
Tak, kiełbaska była z ogniska, bardzo.
Kiełbasa pyszna, Krzysiek przynajmniej miał kontakt z rybą.
O, rybę widziałem, ryb... dwa brania były, narzekać nie mogę.
No.
Miło spędzony czas w dobrym towarzystwie, pogoda dopisała, no.
Następnym razem będzie lepiej.
No tak.
Otóż to, następnym razem na pewno będzie lepiej.
Troć to nie płoć.
<laughs> Tak.
Don't give up.
Tak jest.
<laughs> Nie trać nadziei. Tak, takie hasło dwa tysiące dwudziesty szósty.